Witam wszystkich bardzo serdecznie pokojem Bożym z tego miejsca. Chciałbym, zwracając się do, udając się do Pisma Świętego, chciałbym zwrócić uwagę na to, co mówi Boże Słowo, na to, co mamy napisane w Biblii, a jednocześnie porównując to, co jest w Biblii, z nauczaniem tak zwanego Kościoła. To, co w kościołach słyszymy, kościelne nauczanie, to, jakie Kościół zabiera często stanowisko w nauczaniu biblijnym, w interpretacji Bożego Słowa, z wniosków, jakie wyciągają i tak dalej. I te wnioski, te kościelne, to kościelne nauczanie jest bardzo często, różni się i to zasadniczo od tego nauczania, które czytamy w Biblii. Do tych, którzy, zwracam się teraz, którzy zasilają społeczność tak zwaną kościelną, którzy są w jakiejś w denominacji, czy, czy do osób, które czytają Biblię, znają Biblię, wiedzą, co w niej jest napisane. Chciałbym zwrócić Wam na bardzo prostą rzecz uwagę. Mówię to z perspektywy osoby, która zna Boże Słowo, która czyta Boże Słowo, wiem, co w nim jest napisane, wiem, o co chodzi w tym Słowie, ale też i byłem bardzo długo, wiele lat w społeczności, w tak zwanym kościele, nie katolickim, oczywiście też i w katolickim, ale, ale później w społeczności, która miała kontakt z Biblią, która czytała Biblię, dla której Biblia nie była czymś abstrakcyjnym, ale każdy miał to słowo w ręku, czytał, studiował, badał. Był samodzielny w tej kwestii, mógł czytać, nie miał tego narzuconego gdzieś odgórnie od, od przywódców i tak dalej, tak jak to jest w Kościele katolickim, gdzie tylko ksiądz się posługuje Biblią, a reszta słucha, nie sprawdzając, nie porównując, nie wnikając i tak dalej. A więc bardzo prosta rzecz. Nie wiem jak wy, ale ja będąc tyle lat, nigdy, nigdy przez lata, jakie spędziłem w społeczności, nie, nie słyszałem Że jest różnica, jeżeli chodzi o osoby czy człowieka, jak Biblia nazywa, bliźniego. Miałem to gdzieś tak zakodowane z tyłu głowy, że z kościoła jeszcze to katolickiego, że bliźni mój to jest każdy człowiek, osoba napotkana gdziekolwiek. Że to jest człowiek stworzony tak jak ja, z krwi, skóry, kości, jest to mój bliźni. I takie samo miałem, wchodząc do innej społeczności, takie samo miałem nastawienie, takie samo miałem zrozumienie. Chociaż nigdy nie słucha, nie, nie było takiego, nie słyszałem kazania direct w tym temacie, w tej kwestii, czy jest jakaś różnica, nie wiem, czy charakteryzuje się taka osoba czymś, ale gdzieś tak generalnie, jeżeli była ten, był ten wątek poruszany albo przytaczany, że bliźni, gdzieś tak ogólnie rzucone takie, takie słowo czy określenie, to zawsze to tak odnosiło, odnosiło się do właśnie też każdej osoby, że to każda osoba jest, każdy człowiek jest moim bliźnim. Ale wiecie co? Niesamowite jest to, że dla mnie to było czymś nowym, nowym odkryciem, bo będąc nawet w społeczności i wielokrotnie czytając przypowieść, którą zaraz wam przytoczę i, i przeczytam, nigdy nie zwróciłem na to uwagi, że, że jest tam różnica i to zasadnicza różnica. Żeby za dużo od siebie nie mówić, powiem tak. Bliźni to nie jest każdy człowiek. Mój bliźni to nie każda napotkana osoba. I wiem, że dla wielu z was, bo to dla mnie też było wielkim zaskoczeniem i zdziwieniem, kiedy czytając sam w domu Biblię, nagle, tak jak wspomniałem, kilkanaście, będąc w społeczności wielokrotnie, kilkadziesiąt, może, może i więcej razy przeczytałem ten, czytałem tę przypowieść, ale nigdy właśnie nie zastanawiałem się, nigdy się nie skupiłem, jakoś mi to uciekło, ale w, w, kiedy wyszedłem, opuściłem szeregi y, y, tak zwanego kościoła, zacząłem sam Biblię czytać, nagle doznałem olśnienia, że wow, przecież to jest różnica, o której mówi Słowo Boże. Kochani, chciałbym, żebyście się nad tym zastanowili. Może tak samo będziecie y, zdziwieni i zaczniecie się nad tym zastanawiać tak jak ja, że nie jest tak, jak w kościele y, słyszeliśmy, że każdy człowiek napotkany, to y, każda osoba, którą widzę, y, że to jest bliźni. Przechodzę do Słowa Bożego. W Ewangelii Łukasza, a tam rozdział dziesiąty, Wersety od dwudziestego dziewiątego po trzydziesty siódmy. Przeczytam, a wysłuchajcie. On zaś, chcąc się usprawiedliwić, rzekł do Jezusa: a kto jest bliźnim moim? Kto jest? Gdy, słuchajcie, od razu może yy, zaakcentuję, yy, skupię się nad tym wersetem. Jest pytanie, kto jest bliźnim moim? Osoba, która przystępuje do Chrystusa, mówi, kto jest bliźnim moim? Słuchajcie, nie byłoby tego pytania, gdyby to było takie oczywiste. Nie byłoby tego pytania, gdyby oznaczało to, co słyszymy w kościołach czy w kościele, że każdy jest moim bliźnim. Nie, jeżeli pada to pytanie, czyli to nie jest sprawa oczywista. A więc przystępujący do Chrystusa zadaje pytanie, kto jest moim bliźnim? Czytam dalej. A Jezus, nawiązując do tego, rzekł. Teraz Jezus podaje przypowieść, przez którą odpowiada temu, który do niego się zwrócił. A więc Jezus odpowiada do niego. Pewien człowiek szedł z Jerozolimy do Jerycha i wpadł w ręce zbójców, którzy go obrabowali, poranili i odeszli, zostawiając go na pół umarłego. Przypadkiem szedł tą drogą jakiś kapłan i zobaczywszy go, podsze- przeszedł mimo. Podobnie i Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, przeszedł mimo. Pewien Samarytanin zaś, podróżując tędy, dojechał, podjechał do niego i ujrzawszy, ulitował się nad nim. I podszedłszy, podszedłszy, opatrzył rany jego, zalewając je oliwę, oliwą i winem, po czym wsadził go na swoje bydlę, zawiózł do gospody i opiekował się nim. A nazajutrz to był dwa denary, dał je gospodarzowi i rzekł: opiekuj się nim, a co wydasz ponadto, ja w drodze powrotnej oddam ci. Który z tych trzech zdaniem twoim był bliźnim temu, który wpadł w ręce zbójców? A on rzekł: ten, który się ulitował nad nim. Rzekł mu Jezus: idź i ty czyń podobnie. Kochani, mamy tutaj nie jedną osobę. Mamy tutaj więcej osób w tej przypowieści wymienionych. Jest wymieniony Lewita, jest wymieniony Samarytanin, jest wymieniony kapłan. Trzy osoby. Gdyby każda osoba napotkana była naszym bliźnim, no to każda z tych trzech byłaby y, Byłoby napisane, że każdy z nich jest bliźnim moim, ale jest ta różnica, kiedy na to pytanie Jezus odpowiada i przytacza, tak, Lewitę, przychodzi Lewita na miejsce, gdzie widzi tego poranionego, przechodzi y, również tą drogą y, kapłan i przechodzi Samarytanin. Nie ma mowy o y, Lewicie, nie jest zaakcentowany tutaj kapłan, ale Samarytanin. I teraz dlaczego? Co takiego się wydarzyło? Dlaczego jest zwrócona uwaga na tego Samarytanina, że to jest ten bliźni? Dlaczego tamci pozostali dwaj nie? Samarytanin, on charakteryzuje się cechami danymi od Boga, czyli wrażliwością, współczuciem, troską. Mało tego, już pomijając jego dobre serce, intencje, daje swój czas, bo gdzieś tam szedł w jakimś celu, podróżował, więc zostawia na razie tę swoją podróż, zmienia kierunek, idzie do, do, do jakiejś gospody, żeby tego rannego tam zostawić, żeby, żeby mógł się wyleczyć. Zostawia swoje pieniądze. Mówi do gospodarza, zostawiam ci tutaj pieniądze, jeżeli wydasz więcej za opiekę nad tym poranionym niż to, co ci zostawiam w drodze powrotnej, przyjdę i tobie je oddam, wyrównam należność, żebyś nie ponosił żadnych strat od siebie. Kochani, do, yy, bliźni to nie ten, którego widzimy yy, na ulicy. Bliźnim nawet może nie być osoba, z którą siedzisz w jednej ławce w zborze. Jest konkretna osoba, jest konkretny opis, charakteryzacja tej osoby i na tej podstawie dopiero możemy stwierdzić, powiedzieć, czy ktoś jest moim bliźnim, czy nie. Osoba bliźnim moim, nie, nie, to jest błędne pojęcie, jeżeli uważamy, że to jest ktoś, kogo widzimy, że to jest może nasz jakiś krewny, że to jest ktoś nasz bliski, a już na pewno myślimy, że to jest ktoś, z kim chodzimy do jednego zboru, do jednego kościoła, że to jest ta osoba bliźnia, ten nasz bliźni. Nie, Biblia tak nie mówi. Bliźni, to, bo ten, bo ten bliźni, tym bliźnim może zostać osoba, której w ogóle nie znamy, którą przypadkowo spotkaliśmy gdzieś na ulicy, w jakiejś konkretnej danej sytuacji. Gdybyś przechodził jakąś uli- gdybyś przechodził ulicą, chodnikiem i był świadkiem zdarzenia, że Jest osoba i, i, i została napadnięta przez jakichś tam innych ludzi i zostawili tą osobę poranioną. Ty widzisz to zdarzenie i nagle, powiedzmy, ty byś chciał też pomóc, ale nie zdążyłeś zareagować, dlatego że ktoś znalazł się bliżej tej osoby, ale ty masz tą sytuację cały czas w zasięgu swojego wzroku i to widzisz, obserwujesz, więc widzisz, że ktoś podchodzi wcześniej od ciebie do tej osoby i zaczyna tą osobę ratować, zaczyna tej osobie pomagać, zaczyna się tą osobą interesować. Ja nie mówię, że musisz teraz tą osobę wziąć do domu, że, że, że masz się nią opiekować i tak dalej, bo możesz zrobić inne rzeczy. Dzisiaj mamy telefony, możesz zadzwonić po, po pogotowie, możesz zadzwonić po policję, możesz zadzwonić gdziekolwiek indziej, możesz zadzwonić, bo może nie masz takich możliwości, może jesteś pieszo, możesz zadzwonić po jakiegoś, nie wiem, znajomego, kogoś z rodziny, poprosić, żeby przyjechał autem, że odwieziesz do szpitala tą osobę. Osoba, która się zainteresowała, a ty jesteś świadkiem zdarzenia tego i widzisz, obserwujesz to, widzisz, że ta osoba, ten, ten przechodzień, który widział też to zdarzenie, podchodzi i zaczyna pomagać tej osobie, to ta osoba jest twoim bliźnim, chociaż jej w ogóle nie znasz. Rozumiecie, o czym Biblia mówi? Nie jest bliźnim ten, który przechodzi obok. Wiecie, wiele, wiele razy sam byłem świadkiem takiego zdarzenia. Niekiedy są reportaże nakręcone i, i pokazane gdzieś na internecie, na YouTubie, czy, czy nawet w telewizji było, kiedy, kiedy apelowali, telewizja apelowała, żeby ludzie nie byli według siebie tacy obojętni, żeby nie byli tacy, żeby nie patrzyli tylko na siebie, ale żeby zwrócili uwagę, zwłaszcza kiedy ktoś leży, bo często jest tak, że no, jak ktoś leży, to, to zakładamy, że to osoba, która, która wypiła za dużo alkoholu i, i często się mówi, ach, nie, nie podchodzę, bo, bo nikt nie chce, bo to nie jest ani, ani przyjemny widok, nie chcemy w taki sposób pomóc, no bo co możemy zrobić, tak? Często jest tak, że ignorujemy, ale często, i często tak istotnie jest, że ktoś po prostu za dużo wypił alkoholu i, i, i przewrócił się gdzieś tam, leży sobie na, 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 powie, na powietrzu, na, na dworze. I, ale są właśnie sytuacje, kiedy naprawdę doszło do, do poważnej, do poważnej sytuacji, gdzie ktoś miał jakiś zawał, zasłabł, zemdlał, przewrócił się. I teraz Przejdziesz obok i mogłeś uratować tej osobie życie. Nie ty osobiście, ale za, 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 za twoim pośrednictwem, za to, że zaingerowałeś, zainteresowałeś się, mogłeś zadzwonić i w porę mógł ten człowiek dostać pomoc i, i, i żyć. Więc telewizja często apelowała. I często może, może być tak, że możemy się nie znać, ale widzisz, jeżeli ktoś przychodzi obok, mija raz, drugi, trzeci, a ktoś nagle się zatrzymuje, to jest mój bliźni. Wiecie, miałem kiedyś, podam taki przykład, może banalny, taki prosty, nie, w zasadzie nic się nie stało, to nie była sytuacja, w której bym potrzebował pomocy, ale wiecie co, miałem, pamiętam, prowadziłem rower i miałem z tyłu na bagażniku zgrzewkę wody do picia, sześć butelek i ta, ta woda mi się, ta zgrzewka mi się zsunęła z bagażnika i wskutek czego folia się przerwała, te butelki się gdzieś tam po, po, po rozlatywały w różne strony. I w tym momencie, kiedy spadła mi ta woda z bagażnika, przechodziło, nie wiem, przechodziło dwoje młodych ludzi, nie wiem, czy to było małżeństwo, narzeczeństwo, między gdzieś tam dwudziestym piątym a trzydziestym rokiem życia. Byłem bardzo zdziwiony, że zarówno ten młody mężczyzna, jak i ta młoda kobieta zareagowali na to zdarzenie. Zaczęli te butelki pomagać mi z wodą zbierać i, i, i po prostu zebrali je z chodnika i mi, i mi je wręczyli z powrotem. Podziękowałem, to było takie miłe i sympatyczne i sobie pomyślałem właśnie, to jest ten bliźni, chociaż mi osobiście się nie, nic złego nie wydarzyło, ale jestem święcie przekonany, jeżeli w tak drobnej i banalnej rzeczy zareagowali, chociaż nie potrzebowałem pomocy, pomocy, bym sobie świetnie poradził sam, ale sobie pomyślałem, jeżeli w tak drobnej i błahej sprawie zareagowali, jestem przekonany, że gdybym leżał, również by się mną zainteresowali. I to byli moi, czytając później w kontekście e, Słowo Boże i e, bliźniego, sobie pomyślałem, to są bliźni. Jeszcze raz podkreślam, nie jest każdy naszym bliźnim, nie, nie musi być bliźnim naszym brat, siostra w Chrystusie, którzy siedzą, bo <laughs> często jest tak, że my jako wierzący nie reagujemy na takie rzeczy. Jak powiedziałem, często się może wstydzimy, może, nie wiem, krępujemy, nie mamy odwagi, albo najczęściej jest tak, że nie wiemy, co zrobić, kiedy ktoś leży, bo zakładamy, że, że jest pijany i, i co.
Może nieładnie pachnie, może jeszcze coś innego się wydarzyło i nie chcemy sobie brudzić rąk, że tak powiem. Nie reagujemy, nie wzywamy żadnej policji, nie, nie wzywamy żadnej karetki, no bo ktoś przyjedzie i do błahej sprawy. Nie mamy zainteresowania. Więc pytanie, czy ja sam jestem dla siebie bliźnim? Ja muszę sobie odpowiedzieć. Czy ty jesteś dla siebie? Czy jesteś gotów komuś pomóc? Ale nie gotów w sensie, że się przygotujesz na jakąś pomoc, bo nie wiem, ktoś zadzwonił do ciebie i powie, i zapytał cię, czy miałbyś w, ty, w, w następnym tygodniu czas, bo potrzebuje, nie wiem, twój znajomy na przykład pomocy przy, przy przeprowadzce i ty się przygotujesz. Nie, na taką pomoc spontaniczną. Czy jest taka spontaniczność w nas? Czy mamy takie wypracowane w sobie zachowanie, reakcję, że na krzywdę od razu reagujemy, że nie przechodzimy obojętnie? Jeżeli nie, to my dla siebie samego nie jesteśmy bliźnim. A już na pewno dla, e, dla kogoś, kto e, chciałby widzieć w nas bliźniego. Jeżeli jesteśmy obojętni na takie rzeczy, na takie wydarzenia, na takie sytuacje, więc nie jesteśmy bliźnim. Przeczytajcie to jeszcze raz, yy, tę przypowieść, że ani kapłan nie jest określony w tej sytuacji, że jest bliźnim, yy, ani lewita nie jest określony, że jest bliźnim, ale ten Samarytanin, ten, który został zdjęty litością, który się użalił, ulitował nad nim, nie patrząc na nic, na y, straty fizyczne, czas, który tracił, może w ważnej sprawie, ale wszystko to zostawił, nie, nie kalkulował, nie zakładał, nie przeliczał, czy mu to się opłaci, czy mu się to będzie opłacało, czy nie. Zdjęty litością, zaopiekował się nim. Dostarczył do miejsca, gdzie e, tego poranionego, w którym e, miałby opiekę, w którym, w miejscu, w którym by mógł dojść do, do zdrowia. Dał swoje pieniądze, których zwrotu nie oczekiwał i nie oczekiwał, i nie oczekiwał niczego w zamian, co jest też ważne. Niczego w zamian nie oczekiwał. A więc jest ta różnica. Jeżeli Chcecie się o tym przekonać, to zwróćcie uwagę na to. Zapytajcie nawet kogokolwiek spośród swoich, nie wiem, współbraci. Kto jest bliźnim? Zapytaj swojego pastora, kto jest bliźnim. Jestem przekonany, że ci powiedzą, że odpowiedź będzie jednoznaczna. Każdy. Każdy, którego widzisz, każdy, którego, każda osoba, którą masz wokół siebie, to jest twój bliźni. Ale Boże Słowo tak nie mówi. Tu nie jest napisane w tych fragmentach, które przeczytałem, że każdy, każda osoba, którą widzisz, każdy człowiek to jest twój bliźni. Nie. Bliźni jest, bliźnim jest ta osoba, która jest nastawiona na pomoc dla drugiego człowieka. Że zatrzymujesz się, widzisz niebezpieczeństwo, widzisz zagrożenie, widzisz problem, widzisz potrzebę, zatrzymujesz się, pomagasz. Tak jak mówię, nie mu, wcale nie musi to być nam ktoś bliski, kogo poznaliśmy, kogo znamy. To może być równie dobrze osoba pierwsza raz, którą spotkaliśmy, pierwszy raz napotkana na naszej drodze, ale widząc jej zachowanie, ty powiesz, to jest mój bliźni. Po uczynkach, po zachowaniu, to co zrobiła, to jak się zachowała w sytuacji, kiedy ktoś będzie, w momencie, kiedy ktoś znalazł się w sytuacji, gdzie potrzebował takiej pomocy. Przeczytajcie jeszcze sobie raz te teksty i zastanówcie się. To jest właśnie ta różnica. I to ogromna różnica między nauczaniem kościelnym a nauką, jaką mamy zapisaną w Słowie Bożym. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Z Panem Bogiem.